Ja widzę siebie. Dobra, więc tak, kolejny odcinek zaczynamy od tego, że mamy GO Fest w Yokohamie. Od godziny trzeciej naszego czasu, tak?
Tak.
Są Poliwagi shiny, ogólnie jest zwiększony resp shiny niektórych poków, na przykład takich poków jak Shellder, który jest shiny?
E, gdzie ma być ostre?
Nie, no tutaj na mnie.
No to tak trzymaj.
Shellder? Sheldera nie mogę kliknąć. Drifluna mogę kliknąć. O, nie jest shiny. Tych też jest dużo. Ale! Trzymaj teraz to. Ja zaraz biorę drugi telefon. <laughs> Ale, żeby... Y, możesz tam robić shiny checki. Ale, y, żeby powiedzieć wszystko, co i jak w GoFestie w Yokohamie się dzieje, to mamy tutaj ściągawkę. Więc tak, Unique Biome Spawn, czyli takie spawny, które są tylko w Go, na GoFestie w Yokohamie, nie dla nas na cały świat. To są takie rzeczy jak Vulpix Aloański, Sandshrew Aloański, Absol i Lapras. Dodatego, dodatkowo y, są Unique Photobombs, na przykład Giovanni robi fotobombę na GoFestie w Yokohamie. Dodatkowo są, wiadomo, Unknowny, jest Chatot jako regionalny tam do złapania. I Pikachu i Iwki mają tą Flower Crown. Do tego Poliwag wszedł Shiny. Trochę już czeknąłem, trochę zrobiłem questów, Poliwagi też tych questów poleciały, o tych questach powiemy sobie później. Też zrobimy sobie dzisiaj jakieś rajdy na Rayquazę, żeby wpadła Shiny setka.
Dalej nie mam shiny.
Yy... I spawny na cały świat, te zwiększone pod Shiny jakie są, są, że tak powiem, nawet... Komar mi do ucha wleciał, ale już go zabiłem. Są, że tak powiem, yy, spoko, bo mamy tak, P J'a, Psyducka, Poliwaga, Horsea, Sneasla, Swinaba, Wingula, Wailmera, Anorita, Ludwig, czyli Duporyba i również... Boże, jak ten ostatni Pokémon się nazywa? Wleciał mi z głowy. Drifloon, przed chwilą Drift Balloon. Przed chwilą go klikałem. Oczywiście jest też dużo Shellderów, zauważyłem. Skarmory jest dosyć dużo. I innych poków, no Wailmerów też. A, Wailmera wymieniłem, dobra, to się zgadza. To już wszystko wymieniłem. Oddaję, dziękuję. Biorę swój telefon z powrotem. Eee, co my tu mamy? Czy na to będzie shiny? Nie.
Przekliknęłam przecież.
Aha, na to już było kliknięte, na to wiedziałem. I ogólnie resztę informacji sobie powiemy wtedy, jak zrobię sobie o te trzy questy, bo z tych trzech questów też mogą polecieć shiny, ale jakie shiny mogą polecieć z tych questów, to dopiero jak zrobimy te questy. Także zrobimy zaraz Win Free Gym Battles i zobaczymy sobie, co odbierzemy i powiemy, co z tych questów może nam polecieć.
Zrobiliśmy Win Free Gym Battles i z tych questów, jakbyś mogła mi włączyć, włączyć tam podpowiedź, z tych questów mogą polecieć pewne poksy. Zobaczymy, czy będzie coś shiny. Jakie poksy zaraz powiemy. Taillow na przykład może polecieć, może być w wersji shiny, ale nie jest shiny, przynajmniej nie ten egzemplarz. Kolejny questik. Snorunt też nie jest siny. I quest number three. Numer tres. Znowu Taillow i też nie jest shiny. Ale ja sobie jeszcze pokazałem, zakręcę kolejnego questa. Jeżeli chodzi o... A to mogę się wyłączyć. Jeżeli chodzi o questy i o to, co z nich leci, to questy są takie, że dwa greaty pod rząd, ewolucja trzech Pokemonów, wykluj jajko, wygraj raid, wygraj trzy walki w gymie. Co zrobisz?
Tak, żeś patrz.
O Jezus Maria, i tak żebym patrzył. I z tych questów mogły polecieć Poliwag, Lotad, Taillow, Swablu i Snorunt. Oczywiście te Pokemony, które mogą polecieć, są do zdobycia w wersji Shiny, co jest mega, mega super niepowtarzalne. Oczywiście również na GoFestie musimy zrobić, że tak powiem, te questy wszystkie, żeby odblokować nagrody, jakimi będą bonusy w Stardustie. I jeżeli to wszystko odblokujemy, to również dostaniemy bonus w postaci rajdu z Suicunem, czyli trzy godziny ze Suicunem i wtedy on będzie do zdobycia w wersji Shiny. Czy pozna jakiś ekskluzywny atak? Raczej nie.
siedemnastego.
To jest siedemnastego. Jeżeli wszystko odblokujemy, ale wszystko jak widziałem ładnie idzie i naprawdę jest spoko, spoko, spoko. Yy...
Nagrywanie ekranu masz wyłączone.
Tak, tak, tak. I bardzo dobrze mam wyłączone, bo to, co chciałem, to już powiedziałem tak naprawdę. I nie będziemy tracić więcej czasu w Parku Oliwskim, tylko będziemy Shiny sprawdzać już w samochodzie, yy, pod gymami i wszędzie, gdzie się da. No bo jakby nie patrzeć, to Shiny Ray, Shiny Ray, Shiny Rayquaza, no Rayquaza jest na rajdach i można ją zdobyć w wersji Shiny, dlatego nie ma co siedzieć w parku, tylko trzeba robić rajdy, bo moja pusia okrusia, yy, mój, że tak powiem, kurwa nie jest Shiny, to też nawet to nie jest też Shiny, nic jeszcze nie miałem Shiny na tym evencie. Że tak powiem, yy, Meine Liebe Überraschung, nie ma jeszcze Shiny. Także trzeba tak zrobić, żeby to Shiny wpadło. Także zobaczymy się na rajdach. Aga mnie doświetla, dlatego tak śmiesznie wyglądam. Zobaczymy się na rajdach, może jakaś Shiny Rayquaza kolejna wpadnie, kto to wie. I nie ma co przedłużać, po prostu widzimy się na rajdach. To jest tak zwany ptaszy ubansownik. O, widzicie, jak on bouncy?
I on tak hyc hyc robi.
There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight.
Także to na tyle w tym odcinku. Rajdowaliśmy, łapaliśmy poksy, shiny checki i tak dalej. Ktoś tam złapał shiny, ja nie złapałem, także to jest na wszystko w tym odcinku. Sprawdźcie wszystkie linki na dole w opisie, bo niedługo to nasze gdańskie, można powiedzieć, takie już prawdziwsze P V P i tak dalej. GoFest trwa, odcinki będą, widzimy się już w kolejnych. Do zobaczenia, cześć!